Dzień dobry. Nowela Dostojewskiego Łagodna doczekała się polskiej adaptacji. Wyreżyserował ją Mariusz Treliński w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. To dramat psychologiczny. Jest on raczej adaptacją. Film nie zastąpi przeczytania noweli, nieco się różni. Narratorem w obu przypadkach jest główny bohater, czterdziestoparoletni lichwiarz. Ożenił się on z szesnastoletnią dziewczyną i uratował ją od nędzy, od toksycznych ciotek, od jeszcze gorszego małżeństwa z jeszcze starszym y, kupcem, bardzo obrzydliwym mężczyzną. Ale narratorami tutaj w filmie są jeszcze Łukieria, służąca bohaterki, która w filmie odgrywa nieco większą rolę niż w opowiadaniu, oficer, znajomy tegoż lichwiarza, a także bohaterki i doktor. Mówią tak, jakby byli przesłuchiwani przez, przez nas, przez widzów. Niektóre sceny są dodane, niektóre ujęte, te najważniejsze dialogi zachowane, prawie identyczne, ale niektóre się różnią. Coś tam pozmieniane, takie szczególiki. Cóż, reżyser wybrał jedną z interpretacji. Pokazał emocjonalny analfabetyzm z naciskiem na despotyzm mężczyzny. Mężczyzny, który jest zakompleksiony. Zbyt wiele wymaga od swojej żony, a to wynika z jego braków emocjonalnych. Nie powiem więcej. Myślę, że warto zapoznać się z jednym i z drugim, z filmem i z nowelą. Jakkolwiek Dostojewski moim zdaniem jednak jest lepszy. I trudno się dziwić. Dziękuję za uwagę, zapraszając na następne lekcje. Do zobaczenia.